Witam, pozdrawiam. Nie wiem, czy mnie słychać, gdyż wiatr bardzo mocno wieje. Dlatego też właśnie nie odpaliłem ognia tradycyjną metodą, tylko za pomocą kuchenki. Tam ktoś autem stoi na przodzie. Chciałbym pozdrowić całą leśną grupę Bushcraft Leśni Ludzie i wszystkich ludzi, którzy kochają lasy, dbają o lasy. Trzeba dbać o takie miejsca. Także chciałbym podziękować. Tak się prezentują pola, bardzo mi się to podoba. Mam w ogóle sentyment do lasu w Raciszynie. Lubię tu przyjeżdżać często. Tam ktoś kładem jedzie chyba, czy z tym krosem. Bo akurat sezon się chyba na to właśnie zaczął. I jeszcze raz pozdrawiam Mezmeda. Co do butów typu y, tych H X-ów, tak jak wspominałem, y, one nie, one nie mają Gore-Texu. Także one y, w każdym razie przemokną. Jest to model A I Power Jungle. Jeżeli się odpowiednio je zaimpregnuje, natłuści, to myślę, że nie będzie żadnego problemu. Chociaż ja jestem zdania, że bo na A I Power jest skóra hybrydowa. Ja gustuję w skórze licowej. Całkowicie, żeby but był wykonany z skóry licowej. Tak ktoś właśnie jedzie na, na tym krosie. Ale nie przyszły. Także pozdrawiam serdecznie. Nie wiem, czy mnie słychać, bo wiatr wieje. Ale pozdrawiam serdecznie, Filip Piotrowski. Dziękuję.